Najjaśniejsza Królewska Wysokość Bolesławie I Chrobry, Królu Polski, twórco Korony.
W imieniu młodego pokolenia Rzeczypospolitej Polskiej, wiernych spadkobierców dziedzictwa, które z woli i mądrości Królewskiej Wysokości przed 1000 lat zostało powołane do istnienia, składamy hołd i najgłębsze wyrazy czci z okazji doniosłego jubileuszu tysiąclecia ustanowienia Królestwa Polskiego.
To dzięki odwadze, dalekowzroczności i niezłomnej wierze Królewskiej Wysokości Polska przybrała kształt monarchii suwerennej, państwa zakorzenionego w chrześcijańskiej tradycji i polityczne fundamenty przetrwały burze dziejów i są dziś żywą częścią naszej tożsamości.
My, młodzi obywatele współczesnej Rzeczypospolitej, wychowani w wolności, pokoju i szacunku do przeszłości, z głębokim wzruszeniem spoglądamy na dzieło Królewskiej Wysokości jako źródło nieustającej inspiracji. W Twoim imieniu, Najjaśniejsza Wysokość, odnajdujemy się, by strzec wspólnego dobra, pielęgnować jedność narodu oraz budować przyszłość wierną tradycji i wartościom.
Niech imię Bolesława Chrobrego, króla pierwszego, lecz wiecznie obecnego, pozostanie w sercach kolejnych pokoleń Polaków jako symbol chwały, odpowiedzialności i niezłomnego ducha narodowego.
Z najwyższym szacunkiem, wiernością i wdzięcznością młodzież Rzeczypospolitej Polskiej.